Radujmy się, bracia, w Panu, powiadam, radujmy się. Radujmy się, bracia, w Panu, powiadam, radujmy się. Radujmy się, radujmy się, powiadam, radujmy się.
Przybądź, Stwórco Duchu Boży, nawiedź wiernych Twych umysły. Niech Twa hojność moc przymnoży sercom, które z rąk Twych wyszły. Tyś jest Pocieszyciel ludzki, dar niebieski, pokrzepienie, źródło życia, czar miłości i duchownej namaszczenie. Tyś jest garant siedmiorakiej palcy ojcowskiej prawicy. Uczysz mowy wielorakiej, piękne Ojca obietnicy. Mieć w umysłach światło Twoje. Słabe naszych ciał postoje, oczy mocą wieku i Wroga od nas pędź daleko, przyśpiesz dar pokoju Odtąd wodza i od Niego, niech uniknie wszego złego. Niech przez Ciebie Ojca znamy poznajemy Syna Jego. Niech też zawsze wyznawamy Ciebie Ducha Zim wspólnego. Chwała Ojcu i Synowi, który z martwych żywy wstanie, i Świętemu też Duchowi, wiek na wieki wieków stanie.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
Przeżywamy dzisiaj pamiątkę zesłania Ducha Świętego na apostołów i Maryję, którzy po wniebowstąpieniu Chrystusa przebywali w wieczerniku na modlitwie. Od tego momentu rozpoczął działalność Chrystusowy Kościół, który cieszy się nieustanną i uświęcającą obecnością Ducha Świętego.
W tym szczególnym dniu zgromadziliśmy się na uroczystej mszy świętej, by podziękować Bogu za dar posługi kapłańskiej księdza prałata Jerzego Niestępskiego i księdza kanonika Jana Markiewicza z okazji złotego jubileuszu kapłaństwa. Pragniemy wypraszać dla naszych kapłanów łaskę zdrowia, błogosławieństwa i wszelkiej pomocy Bożej w pracy kapłańskiej oraz prosić, by Bóg chronił ich od wszelkich niebezpieczeństw i darzył długim życiem.
Czcigodni jubilaci, serdecznie witamy w naszej parafialnej świątyni, w której ksiądz prałat Jerzy przez 28 lat sprawował ogromną ilość mszy świętych, udzielał innych sakramentów świętych. Witamy księdza kanonika Jana Markiewicza, który chociaż już jest na zasłużonej emeryturze i cierpiący, ale bardzo chętnie włącza się w nasze parafialne życie poprzez modlitwę i sprawowanie sakramentów świętych. Bardzo się cieszymy, że możemy brać udział w jubileuszu, kiedy człowiek wspomina lata służby Panu Bogu. Tak jak małżonkowie uroczyście obchodzą 25-50-lecie zawarcia małżeństwa, tak dla kapłana te daty są też bardzo bliskie, bo jest zawsze za co Panu Bogu dziękować. Jest zawsze za co ludziom, z którymi jesteśmy, dziękować. Serdecznie witam wszystkich kapłanów, gości z dekanatu i spoza, wszystkich krewnych, przyjaciół, jubilatów i was, kochani parafianie. I proszę o modlitwę w intencji księdza prałata i księdza kanonika, aby Pan Bóg prowadził ich nadal swoimi drogami, drogami zbawienia, drogami łaski i uświęcenia tych, do których jeszcze ich przeznacza.
Jest mi niezmiernie miło, że mogę odprawiać tę mszę świętą jubileuszową po 2 latach swojej nieobecności w tej świątyni i tym ołtarzu. Dołączam się do pozdrowień, powitań księdza kanonika i bardzo serdecznie proszę właśnie o modlitwę w mojej intencji, w intencji księdza kanonika. We dwóch celebrujemy oba jubilaci. Uznajmy przed Bogiem, że jesteśmy grzeszni, abyśmy mogli jak najgodniej uczestniczyć w tej ofierze mszy świętej.
Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, słowem, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Chwała na wysokości Bogu.
Módlmy się. Boże, Ty przez misterium dnia dzisiejszego uświęcasz swój Kościół ogarniający wszystkie ludy i narody. Ześlij dary Ducha Świętego na całą ziemię i dokonaj w sercach wiernych tych cudów, które zdziałałeś w początkach głoszenia Ewangelii. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z Dziejów Apostolskich. Kiedy nadszedł dzień Pięćdziesiątnicy, znajdowali się wszyscy razem na tym samym miejscu. Nagle spadł z nieba szum, jakby uderzenie gwałtownego wiatru i napełnił cały dom, w którym przebywali. Ukazały się im też języki jakby z ognia, które się rozdzieliły i na każdym z nich spoczął jeden. I wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym i zaczęli mówić obcymi językami, tak jak im Duch pozwalał mówić. Przebywali wtedy w Jerozolimie pobożni Żydzi ze wszystkich narodów pod słońcem. Kiedy więc powstał ów szum, zbiegli się tłumnie i zdumieli, bo każdy słyszał, jak przemawiali w jego własnym języku. Pełni zdumienia i podziwu mówili: czyż ci wszyscy, którzy przemawiają, nie są Galilejczykami? Jakżeż więc każdy z nas słyszy swój własny język ojczysty?